Witajcie obywatele, bracia, sąsiedzi. Dobra, nie, nie, bez sensu. Tak się nie mówi. Kto to pisał? No dobra, nieważne. Ja to pozmieniam trochę. <clears throat> Witajcie obywatele, bracia i siostry. Dobra, nie mam teraz na to czasu, wyłącz mi to.
No co teraz robimy?
Ja idę na spotkanie z wyborcami, mam kampanię.
Co? Ale jak to? Nie możemy. Nie mamy spotu, a potrzebujemy go mieć na piątek.
No, no dobrze, a co dzisiaj jest?
Środa.
Hmm. No, coś tam zmontujecie.
Co?
No macie fragment mojego tekstu. Weźmiecie coś z innych moich wypowiedzi, kilka filmicznych nagrań z drona i... No chyba nie muszę ci tego tłumaczyć.
No ale tak nie możemy. Miało być inaczej. Miało być...
Wiem, wiem, ale widzisz, sytuacja zmienia się dynamicznie. Mam spotkanie z ludźmi, którzy mogą na mnie zagłosować, więc wypadałoby ich do tego przekonać.
A to dlaczego Przekręt może kręcić spot? On też walczy o wyborców.
Przekręt. <laughs> Prostak.
To co robimy z tym spotem?
Nie wiem, za co jakoś mam kampanię.
A...
Cześć, do jutra. No teraz wyborcy zobaczą, jak pan Tomasz Przekręt traktuje rywali politycznych. Tak? O, dzień dobry pani przewodnicząca, dzień dobry.
Wszyscy, wszyscy po kolei, wszyscy po kolei. Proszę pokazać. Oczywiście. Dla pana. Liczę na pański głos. Dziękuję bardzo. Oczywiście, proszę. Proszę. O, przepraszam, przepraszam państwa, muszę odebrać. Dzień dobry. Dzień dobry, pani szefowo. Jak miło panią słyszeć.
Widziała pani, jak ten przekręt i jego wyborcy niszczą moje plakaty? To chyba trzeba gdzieś zgłosić. Tak?
Tak, tak, kampania bardzo dobrze idzie. Mhm. No, wszyscy mnie kochają. Znaczy, no nas kochają. I nienawidzą lajarza. Aha.
Tak.
No, no tak, tak. Co?
Co?
Nie ma takiej opcji w ogóle, kto to wymyślił?
To jest jakiś w ogóle żart, też się nie zgadzam.
Czyli tutaj się ze mną zgadzasz?
Co? Nie, po prostu z nimi się nie zgadzam.
No czyli ze mną tak, bo ja się też z nimi nie zgadzam.
Ale, ale ja pierwszy z nimi nie zgadzałem.
O czym ty mówisz?
Cisza!
Zachowujecie się jak wyborcy.
W ten sposób niczego nie osiągniemy.
A w jaki coś się osiągniemy?
Tłumaczę wam to jeszcze raz. W ostatnim czasie wasze kampanie to istna równia pochyła. Zaliczyłeś spadek o siedem punktów procentowych, a ty o dziewięć. Niestety nie mamy w tym rejonie nikogo lepszego do wystawienia.
I tutaj podkreślamy słowo niestety.
Wasze plany, obietnice, kampanie, to wszystko nadaje się do śmietnika. I wyborcy po jakimś czasie to zauważają.
Lajasz, powiedz mi jedną rzecz. Ile obietnic złożyłeś w poprzednich wyborach?
No, mniej więcej dwadzieścia.
A ile z nich zrealizowałeś?
To zależy, jak to liczyć.
Lajasz, dwie. Dwie obietnice. Ja rozumiem, że nie można dać wszystkiego, co się obieca, ale jedno miejsce parkingowe i trzy ławki w parku to naprawdę nie jest coś, co przekonuje wyborcę.
To to samo przekręt. Wasze kampanie składają się głównie z niszczenia siebie nawzajem. A potem odbija się to czkawką.
Dlatego połączycie siły.
Nie ma takiej opcji.
Nie! Nie ma innej opcji. Jeżeli wasze kampanie dalej będą wyglądały tak, jak wyglądają, to prześcigną was nawet kandydaci z partii robotniczej.
Partii Robotniczej nie ma od wielu, wielu lat.
No właśnie!
Chcę, żebyś wiedział, że współpracuję z tobą tylko i wyłącznie na potrzeby kampanii.
Wzajemnie.
W ogóle co ty tak szybko idziesz?
Tak szybko. No normalnie idę.
Ta jasne. Czujesz się ode mnie lepszy?
Ja tak chodzę normalnie, to może ty jesteś taki strasznie wolny.
Wolny? Odwołaj to, nie wiesz, z kim masz do czynienia.
Tak? To sprawdźmy to. Kto pierwszy dobiegnie do szyszki, wygrywa. No i co? Wygrałem. Chyba zwariowałeś, ja wygrałem.
To już.
To jutro. Co, wchodzimy?
No, tak.
Witajcie obywatele, bracia i siostry. Chcieliśmy wam zaprezentować nasz nowy, wspólny plan wyborczy.
Tak. Uznaliśmy już jakiś czas temu, że połączenie naszych sił to najlepszy gwarant sukcesu miasta po tych wyborach.
Oczywiście nasze założenia i obietnice nie zostaną zmienione.
Więcej, dzięki naszej współpracy rozwiniemy te plany i sprawimy, że mieszkańcy miasta otrzymają wszystko to, na co zasługują.
Między innymi nowy park miejski.
Jak to park? Przecież tam miał powstać zakład włókienniczy, już zagwarantowaliśmy ludziom pracę.
Musi być park, obiecałem ludziom w kompanii.
Ma być tam zakład. Park! Zakład! Co, okradliście ludzi z pracy tak jak mnie z klocków w przedszkolu?
Ech, mamy tam park, a poza tym te klocki były moje.
Były moje.
Tak? Tak.
Ej, kupiliśmy chleb.
Jeszcze
Mhm.